Chciałam Was przeprosić od razu z góry za to, że nie dodawałam tak długo filmu, ale miałam plany na dzisiaj, żeby pojechać na Video Orange Fest, aczkolwiek wypadło mi coś innego, no i nie mogłam. Tematem dzisiejszego odcinka będzie 5 rzeczy, które wkurza mnie najbardziej. 5. Po pierwsze, wkurzają mnie gimby. To, że masz 14 lat i jesteś w pierwszej gimnazjum oraz możesz pochwalić się tylko i wyłącznie tymi fotkami, jak zgonowałaś na melanżu albo jak palisz szlugi, to congratulations! Nic nie osiągnęłaś w życiu. Nie osiągniesz takim zachowaniem. Chwalisz się wódką, chwalisz się szlugami, dobra, ale to wiesz, jest ta granica 18 lat. Nie wiem, rób sobie co chcesz, ale nie chwal się tym, bo potem ci to jeszcze zbrzydnie. Zobaczysz. Ludzie bez własnego zdania. Czy jest coś piękniejszego? Typowy przykład. Patrz, ładny sobie chciałabym wziąć sweterek. Co o nim myślisz? Różowy? Będziesz w nim chodzić? Kto teraz kupuje różowe swetry? Tak, wiesz co, ja może jednak wezmę czarny, bo czarny to taki wesoły kolor. Noś co chcesz. Tak jak ja, różowe swetry rządzą, tak by the way. Nie, tak serio mówię, ubierajcie się co chcecie, róbcie co chcecie, bo bez własnego zdania to zginiecie. Własne zdanie jest ważne, wiecie. Na tym się wyrabiają opinie na przykład na czyjś temat, a jak nie masz zdania, nie masz opinii. No to jest takie trochę bez sensu. Bla, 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 bla. Nic tak nie wkurza, jak ludzie, którzy szydzą z innych ludzi. Ja rozumiem, ja się na przykład, jeżeli chodzi o mnie, to ja czasami się pośmieję, ale to jest, wiecie, to jest tak dla śmiechu. Ja od razu mówię, że nie, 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 to nie jest na serio, żeby tego nie brać. Ale jak stoją na przykład takie trzy panienki i stoją i ty patrz, jakie ona jest w ogóle, co ona ma za buty? Jezus Maria, ja to bym takie nie wzięła. Muszę sobie kupić nowe buty Louis Vuitton i w ogóle, wiecie, nie, szalik, torebka. To jest takie ekstra. Jak widzę takie osoby, to moje rączki chcą się opleść wokół ich szyi i tak. Ludzie fałszywi są ludźmi złymi. Nie są, ale tak mi się fajnie powiedziało, więc niech będzie, że są. Nie no, wiecie, jak osoba mówi wam, Jezu, jaka ty jesteś kochana, Boże, a za 2 minuty idzie i mówi, jak ja jej nienawidzę. No to chyba coś jest na rzeczy i coś jest nie halo. Ja nie ukrywam tego, że ja nie lubię ludzi i ludzie, których ja nie lubię, o tym wiedzą, tak? Po co mam zgrywać jakąś sympatyczną dla ludzi, których nie lubię? Kurde, to nie jest fajne. To jest po prostu zachowanie na poziomie dziecka, no. Nie wiem, co ja mówię. No i piąta rzecz z dupy wzięta. Są to restauracje. I inne puby, nie? Tam, gdzie generalnie podają żarcie. Idziemy sobie na to ze znajomymi, idzie nas 5 osób.
Zamawiamy sobie, każdy zamawia coś innego. Ja zamówię, dajmy na to na sałatkę. Fit, healthy, slim. Nie, nie zamówiłabym sałatki, ale to jest tylko przykład. Zamówię sobie sałatkę, ktoś zamówi frytki, ktoś jeszcze pizzę, co nie? I zamiast, kochana obsługa, przynieść to wszystko w jednym czasie, bo jeżeli zrobię sałatkę, sałatka może poczekać. Frytki mogą zacząć robić w połowie tego, jak robią pizzę, żeby to wszystko podać razem. Bo jak podadzą mi tą sałatkę, ja tak jem i tak mi jest głupio, no bo kurde, oni też są głodni, oni też chcieliby zjeść, a nie mogę powiedzieć, znaczy mogę, oczywiście zawsze mówię, że chcecie, to się częstujcie, ale oni mówią, nie, no będziemy mieć swoje. Swoje przyszło za 30 minut. No i tak akcentem o jedzeniu kończę dzisiejszy odcinek. Następnego nie wiem, kiedy możecie się spodziewać. Pamiętajcie, im dłuższe oczekiwanie, tym większa przyjemność. To jest moje motto życiowe. Dobra, ciao!